Właśnie przeczytałam przed chwilą, że wróciła afera Willa Plus.
<laughs>
Słuchajcie, no tutaj afer nie będzie.
Wystrzałów nie będzie tu.
Fajerwerków nie będzie. Ale plusem u nas będzie plusem to, że tu będzie o sprawach życia codziennego.
Życiowych codziennie.
To jest nasz plus. Chciałabym powiedzieć life plus. <laughs> Życie plus. Życie plus.
No.
No. Bo się okazuje, że jak sensu brak, to wtedy są wille plus.
Wszystko materialne musi być.
Wszystko materialne wtedy tylko jest wartością, nie?
Tak.
Bo jak sensu brak, no to chociaż te pieniądze będą sensem, nie?
Chociaż te domy, nie wiem co.
Te domy, te centra, wiecie, te różne jakieś molochy.
<laughs>
Wszystkiego dużo, masa, żeby było dużo. Wtedy jak będzie dużo, to będą większe fajerwerki. Głośniejsze będą. No. A tutaj, a tu ształ ciał.
Szał ciał. <laughs>
Szał, szał. <laughs> A tu przychodzą dwa gostki, siadają i mówią o pojedynczym życiu. Bo ja tak pójdę trochę tak w ten deseń.
Tak.
Jeden człowiek wystarczy, jak będziemy widzieć żywot jednego człowieka.
Tak.
To wystarczy. Bo właśnie to pójście, że tak powiem, dla mnie to jest pójście na łatwiznę. Wiecie, wszyscy ludzie, Polacy, Polki i Polacy. Jak to było? Gościni, gościuwa, <laughs> psycholożka, srożka, pierdoszka.
<laughs>
Po prostu.
Ministra.
No. No. Poślica. <laughs> I tak dalej, i tak dalej.
Nie no, według tego to powinno być posła.
A tu życie posła, poszła.
<laughs>
A tu zobaczcie. No a tu życiowe sprawy, że tak powiem.
Pani marszałkini na przykład. No.
Ahoj.
No.